W którym ja wylądowałem.
Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, trzeci odcinek Battlefield jeden.
Wilson biedaczek nie zdążył wyskoczyć. Miał pecha.
Jesteśmy po
Ale i mnie nie brakowało problemów.
wypadku samolotowym. Padliśmy na drzewo. Nie było kawałek kwestii słychać, bo yy, nie udało mi się odpalić nagrywania. Porę. Okej. Pick up lures. Aha, że łuskę. Dawaj. Atencję. I co? I rzucić gdzieś pewnie, żeby go ten... Mhm. Dokładnie, dobra, rzuć. A, że rzucił. Dobra, on sobie tam pójdzie. W czasie myk, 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 szpadel. Łopata. Czy jak to się nazywa? Dobra, ja to po swojemu robię, żadne crouch. Teraz se crouch zrobię. Dobra. I co, teraz ten tu przyjdzie? Dobra, teraz zrobię tak. I zaczekam, aż tu przyjdzie. Buga, buga, buga. Przepraszam. No, chodź, ziomek. No chodź. Dobrze, ty ślepy jesteś, kurde. Dobra. My, gnoju! Dawaj broń, masz broń? Ma. Dawaj. Co to jest?
Umiałem poruszać się dyskretnie. Miałem lata praktyki.
Jakaś snajpa. Tłumik by się przydał.
Zdarzało mi się wymykać przez zaplecza barów, przez okna sypialni.
V. Co to jest V? Aha, ustawiam sobie ten metraż.
Nieważne. Tak czy siak pozbyłem się tych Niemców i ruszyłem na zachód, ku brytyjskiej stronie frontu.
To na blisko.
Cicho jak kot podczas polowania.
Okej. No to idziemy w takim razie. Jak trzeba, to trzeba. Na razie nic nie ma. Tam jakieś światło. Fajne. Dobra, podbiegniemy sobie. A, kiedy sprintujesz, więcej dźwięków dajesz, no logiczne.
Od brytyjskich linii oddzielały mnie niemieckie okopy i K M. No i na oko jakieś pół populacji Berlina rwących się do walki żołnierzy.
Okej. Spot enemies. A, tam sobie mogę, tak sobie mogę oznaczać. No to już, gdzie jeszcze jakiś jest? Tam. Lornetka by się przydała, nie? Tamtego też mogę oznaczyć? Nie, tamtego nie. No dobra, poznaczałem sobie. I co mi to daje? No, już więcej nie ma do oznaczenia.
Lecimy w takim razie. Tu jest, nie wiem, jakiś magazyn z amunicją chyba. Tam jest ten gościu. Zaraz go szpadlem zaatakuję. Tylko jeden, tylko jeden. Jest, jest, szajsy! Nikogo nie ma, się trzeba upewnić. Nie ma. O! Jak tu rzucić? Nie można. No ale lipa. Dobra, tego po prostu zdzielę. Aaaa! Tyle w temacie. Sorry, ziomek. Nie twój dzień. Ja tu kurde. Barbarzyńca z siekierą. A zaraz, bo tutaj miałem coś, jakąś broń chyba. W środku, nie? O, tu. Co to? O! Weźmiemy sobie za pistolet. Wziąłem? Wziąłem. No, automatyczny on jest chyba. Git. Tylko mało amunicji ma straszne. Przydałoby się ammo, ale tu nigdzie nie ma. No dobra. Lecimy dalej w takim razie. On z tłumikiem jest chyba nawet, nie? Czy nie? Nie chcę ryzykować, kurczę.
Mój szczęśliwy dzień. Brytole zamiast strzelać do Niemców, zasiedli do herbatki z ciasteczkami.
No i subcio.
Musiałem przedostać się na naszą stronę przed ponownym rozpoczęciem ostrzału.
Tam jeszcze jeden. To nie widziałem go. Jak tu się rzucało czymś? Nie tak. O, C! O nie! Nie w tą stronę. Zamknij drzwi. Nie ma tu nic! Idę z drugiej strony. Bo zrąbałem teraz. Wszedłem jak do siebie. Tam ktoś jest gdzieś. Słyszałem Niemca. No, idzie, idzie. No, zapraszam. O nie! Jakie to było beznadziejne. No, wejdź tu, wejdź, wejdź. Chodź. No chodź, no. C, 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 c. Cholera, ale ja stoję tutaj macham. Uwaga.
Co?
Siemano. Pokaż łeb. Mm, mm.
Dobra, dostał, ale miał hełm. O nie! O nie! O cholera, nie wiedziałem, że tak dużo ich tutaj. A! Ja ci kurde dam. Granat mi. Dobrze, że zamknąłem. O cholera, nie mam drzwi. Co żeś zrobił? Dobra. Jak zwykle rozpierducha. Nie udało się tego uniknąć. Gdzie są wszyscy? Halo, bije się ktoś? Jest, jest, ich habe jetzt. Ej, dobra, może zapomną o mnie. Jak to zazwyczaj działa w strzankach. Tutaj, powolutku. Miało być sneaky peeky i wyszło jak zawsze. Nikogo nie widać. O, amunicja. Cio, nie ma mnie. Dobra, pójdziemy sobie tędy. Zawsze to bezpieczniej. Mam jeszcze amunicję w tym? Nie mam. No to trochę słabo. Gdzie on tu jest? Dobra, walić go. O nie! Masz, kurde! O, o. Dobrze, że oni też tak słabo strzelają jak ja. Gdzie on jest? A tu! No, kurde. Pięknie! Weź się uspokój, chłopie, co tak krzyczysz? Co się dzieje? Strzela ktoś do ciebie? No. Już cała wioska? Chyba da. Elegancko. Daj amunicję. Tutaj, tutaj. To się przyda. Lecimy. Okopem. Dobra, tu.
Okopy były pełne najlepszych cesarskich żołnierzy. Mogłem mieć tylko nadzieję, że większość z nich nadejścia kłopotów spodziewała się z innej strony.
Mm, oby. Dobra, tam jest. I tam jest jeden, nie? Tutaj tylko dwóch, dobra. Tutaj go wyciągniętego sobie załatwimy. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj! Kurde, strzelił. O nie! No dobra, trudno. Jak już rozwałka, to rozwałka na całego.
A on coś śpi. To nieźle. Gdzie? Kurde, dobrze strzelają, cholera. Skąd oni strzelają? Ała! A tu był! Ups. Nie widziałem go. No niestety. Uh, yes, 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 you can uh, carry two weapons. Dobra.
Okopy były pełne najlepszych cesarskich żołnierzy.
Co? O, już myślałem, że bez broni zaczynam.
Mogłem mieć tylko nadzieję, że większość z nich nadejścia kłopotów spodziewała się z innej strony.
Dobra, gościu. Sobie ciebie wyciągniemy tutaj. I tym razem spróbujemy to na cicho zrobić. Może się uda. Tamten śpi. Także git. A ty chodź tutaj. <gasps> Co to było? Musisz to zobaczyć. No idź, zobacz. Dobra, oznaczymy sobie ciebie. Eee. I plecuszki. Dobra, teraz śpiący. Dobra. Teraz się śpiącym zajmiemy. O, to jakaś broń inna. My tu mamy. E, zmienimy sobie tą. Albo nie, w sumie tą. Już tu amunicji nie ma. Co to jest? O kurde. Taką broń to ja lubię. Tutaj pistolet jakiś będzie. Co tu mamy? Co to jest? Jakaś bomba. Wezmę. Nie ma. Było nie spać. Tu jeszcze coś jest. Granat. Jak ja uzbrojony idę, no to kurde. Zapraszam do tańca. Tutaj butla jakaś. Co? A, wyłącz alarm. Dobra. Już się alarmu nie włączą. Ziomeczkowie. Ten stoi plecami. No, odwróć się, no. Dobra, jeśli nie chcesz odwrócić, to nie. Dobra, okopami, nie ma co tędy iść. Tu będzie bezpieczniej. Mam coś ten na cicho? Nie bardzo. Myślałem, że ktoś mnie tu widział. Dobra, tu jeden.
Das Oberkommando spielt das Thema runter. Aber ich habe einen Freund, der im Hauptquartier arbeitet.
Tam gdzieś drugi jeszcze jest.
Und der sagt, es gibt ernste Bedenken, weil einer unserer Frontabschnitte wegen ihnen bröckelt.
O, tam gdzieś jest. O, tutaj.
Wir haben noch nie einen Graben unter einen Meter Front verloren. Noch nie. Angeblich lassen die sich nicht mal gefangen nehmen. Die kämpfen bis in den Tod. Ich hab's mit eigenen Augen gesehen.
Kurde, nie ten zareagował, co miał zareagować.
Ich war mit einem Nachtkommando unterwegs, als
Wir plötzlich auf eine ihrer Stellungen gestoßen sind.
E!
Mein Gott.
No, pięknie.
Was war das?
Teraz co by tu zrobić, kurde?
Was für ein Scheißtag. Ich will nicht mit dir reden.
Hä? Da.
Ładunek im podstawiłem, zobaczymy jak to, co, co, co z tego się wydarzy. A, widzisz ładunek?
Ich schwöre, ich hab was gehört.
A, wejdę sobie. Ej, co? Nic się nie wydarzyło. Ominął.
Nichts. Ich hatte mich schon gefreut.
Ja, auch nichts gesehen.
Musi. No co? Co?
Was zum Teufel ist mit deinen Augen los?
Czemu to nie wybuchło? No, w końcu! No i ekstra. Teraz to ja mogę iść. Wow. Gościu, myślałem, że jesteś jakąś ozdobą. Nara! Łap granat. Dobra, zmienimy sobie broń. Jakby ktoś nam na plecy miał wejść. Ugh. Ratatatata! To jest mój styl całkowicie. O, ktoś był na plecach. Elo. Na cicho było nudno, więc spróbujemy na głośno, nie? O kurde, tu mi się nie podoba ta otwarta przestrzeń.
Tuzin niemieckich K M-ów za plecami zachęcał do trzymania głowy nisko.
Dobra, lecimy. O, no myślałem, że to szczury jakieś.
Ziemia niczyja była labiryntem drutu kolczastego, trupów i rumowisk.
No, jest kurde kiepsko.
Mimo to zdecydowanie zmierzałem do celu. Czy we wraku znajdę coś użytecznego?
Jest samolot. Rozbity. No, jest chyba ten.
O, Wilson, musimy iść, to ziemia niczyja.
Wilson.
Już!
Ach, nie dam rady!
Któremu obiecałem, że przeżyje i nic mu nie będzie.
Kurde.
Tak się to kończy.
Hej!
Wybacz mi.
Przecież obiecałeś dowieźć mnie do domu!
Nie tak głośno.
Mówiłeś o medalach! Mieliśmy być bohaterami!
Ja nim nie jestem.
Ale dałeś mi słowo! Obiecałeś mi to!
Mówiłem?
Albo jesteś w porządku i mi pomożesz, albo kłamcą i strasznym draniem, który skończy to patrząc mi w oczy!
No, nieźle. I było obiecywać, kurde. Teraz ma argumenty.
To co? Jak będzie? Wykładaj karty na stół, Blackburn.
No.
Nie jesteś George Rackham, prawda?
O.
Nie jesteś synem hrabiego Windsoru.
Domyślił się.
Aż taki naiwny nie jestem.
Czy ja wiem? Dużo przez... Długo ci to zajęło, żeby się zorientować. No kurde, nie gadać, go będę musiał nieść. Tego niosę? Niosę go. Na plecach chyba. To ja nie mogę strzelać.
Stracił dużo krwi. Jeśli miałem go uratować, musiałem się pośpieszyć.
Dawaj. Szybciutko. Ej, ja nie wiem, czy to są szczury takie jakieś... Znikające w tym?
Niemcy.
W teksturach?
Ziemia niczyja.
Ciężko powiedzieć.
Niemcy znani są z tego, że łatwo nie ryzykują. Robili wszystko.
Jakieś szczury dziwne, mało jakościowe. Dobra, tamtędy nie idziemy, słuchaj. Pójdziemy tędy, będzie bezpieczniej. Po co mam kucać? Normalnie, na sprincie nie ma czasu. Się gościu wykrwawia.
Unikaj reflektorów. W oświetlone miejsca mierzą K M.
Okej. Dobra, jazda, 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 jazda. Reflektor. Tu się ktoś czołga w ogóle. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, pięknie. Poczekajmy, niech oświetli. O, leci, leci.
Światła. Nasi chłopcy wezmą nas za Niemców.
Dobra, jak teraz wracasz? Tym światłem wracasz. Jazda. Prędziuchno. Pronto. Dobra, tu chyba żadne światło nie dociera. Ała, ała. Też dobra, jednak dociera. Dobra, na styk. Dobra, wraca.
Jeszcze kilka kroków.
To biegniemy. Okopem.
Udało nam się. Udało.
Dobra, prawie jesteśmy. Jesteśmy! Siemano! Hmm. No niezła scena.
Wilson powiedział, że jestem kłamliwym sukinsynem.
No, trochę miał racji.
Pomogłem mu, bo właściwie uważałem, że chyba ma rację.
No.
Choć ciężko mi się z tym pogodzić.
Bywa.
To najprawdziwszy bohater!
To nie jest żaden bohater. To kłamca, złodziej i zwykły oszust. I odpowie za swoje czyny. Tak jest, Blackburn.
O. Prawdziwy ten, Rackman, czy jak on tam miał. No i dobro. Mamy. Eee, to miasto. Chyba Rzeszów. Papierosek dziwny, bez filtra. Nie, tyle zmarnował.
Z powrotem na farmę, co?
No kurde, na bogatego trafiło.
Wiesz co, wstawię się za tobą w sądzie wojennym. Może coś wskóram?
Wątpię, ale dzięki.
No i nalot.
Wilson, potrzebuję strzelca.
Tutaj! Ja! Ja mogę! Ja to zrobię!
Ty jesteś uziemiony.
Uuu, ale
Wilson! Jeśli mam ginąć, to chcę w powietrzu!
gościa posiadkowało.
Jazda, ruszajmy.
No to jazda.
Na pewno nie chcesz sobie odpuścić?
Nic z tego!
Maszyna startuje.
Obiecałeś mi ten medal!
Polecieli. Ale teraz, kochani moi drodzy, dwadzieścia minut odcinka. Myślę, że te, tym razem tyle wystarczy. E, tak więc, no, co wydarzy się dalej, to dowiecie się w kolejnym odcinku. Zapraszam do łapkowania, komentowania, subskrybowania standardowo. Zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.